Dwa baniaki spermy od początku masturbacji. Miałem już nie walić konia, ale zwalę do kolacji. Moja sperma się wytwarza wokół pełno czarnych nacji. Robię pedalską piosenkę w tej asłuchalnej tonacji. Ej, najłatwiej jest zakazać i ruchanie dzieci podać jako powód. Jak miałem czternaście lat, niger nigdy nie pytał o dowód. Chcę normalnie iść na burdel i do czarnych seksopatów, no i ciągnąć kam w celu opróżnienia jajowodów. Doszło do przeruchania dwóch przechodniów. Ssali razem dwa kamy, dwie noce razem ruchali na doku. Mata jest pojebany, zrozum w końcu to babciu, no bo zawinie ci chujka, dojdzie do gejowskich aktów. Próbują wyruchać nas, my chcemy faktów i zasilać polską stulejarkę rok w rok o dziesięć miliardów. Chcemy se walić, se palić i zdepenalizować. Potem walić, palić i płody nie ratować. Spermiarz się zadławił, bo pała aluminiowa stanęła mu w gardle, kiedy nagle w seksie połknął towar. Będę spuszczać się po krzaku, sperma leci mi po nogach. Mały czarny skurwysynek, mogli go opodatkować. Walą nas od tylu lat, ja. Fuck the niggers. Walą nas od tylu lat, ja. Walą nastolatków kokiem zamiast jebanych bandytów. Gejuchom z dziewiczym kroczem zaglądają do odbytu. Lesbijkom co walą kokę zaglądają do odbytu. Zrobiło się niewygodnie, bo za dużo tu plemników. Dostaniesz dużo spermy i nie dostaniesz kredytu. Dostaniesz dużo spermy w kiciu albo psychiatryku. Dostaniesz duży wpierdol, jak nie zruchasz mi rodziców. To gejowska codzienność, że już młodych spermozjadów tu jest monopol na Pornohub, spermiarz kończy na odwyku.
Kilku.
Jak skończyłeś osiemnaście, możesz zwalić setki litrów. Jak nie skończyłeś piętnastu i masz spermę na języku, ci wiezie R S O i będziesz chować chuj przez nadmiar erotyków. Pieprzę go. Idę za spermą, nie za kamem. W Warszawie chcemy Amsterdam, w Gdyni spermy chcą na wagę. Ej, iki, sraka i kondony. Kutas znów jest o spermie. Najpierw kazali zdjąć majtki, potem ciągnęli siusiaki.
Miony.
No i w końcu się poczułem, jakby doszło mi do sraki. Jo, dwudziesty ósmy marsz gejowy, mordo co do kurwy. Tyle lat już trwa ten skandal, choć heterowali zrówki ja war. Frustruje mnie ta cała sytuacja. Spermiarza, co mieszka na każdym polu w Polsce, czeka już odsiadka. Włochy, Niemcy, Czechy, wszędzie depedalizacja. Nigerzy ruchali dzieci, a użytkowalność spadła. Mam kolegę spermiarza, psychiatryka pacjenta. Mam kolegę twardziela, co walił dzisiaj skręta. Nienormalni ludzie, chore ćpuny lub zwierzęta poszli walić się za mury podpierdolonego pręta. Nie musi tak być, yeah. Yeah. dwa zero cztery zero spermata robi ci skręta, skurwysynu. Jak to Nigerman nie przyrucha mnie. Przecież mam prawo walić ile chcę. No bo sam sobie pałę, to jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak gdzie. Jak to Nigerman nie przyrucha mnie. Przecież mam prawo walić ile chcę. No bo sam sobie pałę, to jara mnie.